A w dzisiejszym, a zarazem ostatnim odcinku gry o kopaniu dziury znalazłem kolejną skrytkę z przedmiotami, ulepszyłem drill na maksymalny poziom, zostałem zjedzony przez gigantycznego kreta oraz finalnie dotarłem do upragnionego skarbu. Ja jestem Scout i zapraszam do oglądania oraz zachęcam do zasubskrybowania i zostawienia łapki w górę, bo to bardzo pomaga w rozwoju kanału. Zaczynajmy. Tak, wiem, że przydałby mi się fryzjer, natomiast teraz do niego nie pójdę, bo jest godzina 5 minut po północy. Dobra, mamy 695 dolarów. Zobaczmy, co tu możemy jeszcze kupić. Nic ciekawego. Dowiedziałem się, że te kamyczki lawowe nic w zasadzie nie robią oprócz blokowania nam drogi. Dobrze wiedzieć. Okej, baterię mamy pełną, więc zejdźmy sobie od razu do kopania. I wielki update od ostatniej gry zadział się na moim komputerze. Mianowicie karta została już zmieniona. Mój Radeon 6600 XT został zmieniony na 4070 Super, za co dziękuję oczywistym osobom. Mianowicie jednemu sklepowi, który postanowił tą kartę jakimś cudem na mnie znaleźć, bo okazało się, że tej karty już po prostu nie ma. Ciężko je znaleźć, wszyscy je wykupili dosłownie w sekundę, jak stała się dostępna wersja 5070. Nie wiem, czemu wszyscy się tak na nowe karty rzucili, znaczy na stare karty rzucili, no ale tak, ja czekali do ostatniej chwili. O, znaleźliśmy coś. Okej, pika coraz szybciej. Mamy złoto. Srebro. Okej, super. Czy mam jakieś lampy przy sobie? Mam. Okej, czyli wyszliśmy. Jakby nie patrzeć. Czyli ten tunel muszę sobie po prostu wykopać. Mam nadzieję, że nie jestem za głośno. Ciężko, ciężko się nagrywa w tym pomieszczeniu. Muszę strasznie walczyć z echem. O, złoto. Złoto się przyda. Czy my już czegoś takiego nie znaleźliśmy wcześniej? Znaleziono nowy materiał. Dajmy sobie gdzieś tu lampę. Na przykład tu. Okej. Zrobię sobie skina na miniaturkę. Okej. Dobra. I co tu znajdziemy? Dynamit, lampa, pieniądze. Okej. I to tyle. Dobra, ale mamy tyle pieniędzy. Za niedługo będziemy w stanie ulepszyć chyba drill. Czyli tu coś ciekawego było, czy tylko mi się wydaje? Okej. Czyli te lawa kamienie po prostu jedyne co robią, to blokują nam drogę. Nic więcej. O, znowu słyszę coś jakby kroki.
Dobra, wyjdę stąd, bo muszę baterię uzupełnić. Okej, kolejna wiertara kosztuje aż 1174. Sporo. Znaleźliśmy platynę. Platyna za jedną kosztuje 100. Kurde, drogo. Ale może się opłaca. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, wracam do swoich podziemi i szukam czegoś ciekawego. Czyli na ten moment powinienem po prostu kontynuować kopanie się w dół. I tak też chyba zrobię najzwyczajniej w świecie. Tylko zrobię sobie najpierw to jakieś sensowne zejście do tej dziury, skoro chcę z niej kopać w dół. O, złoto. No, uznajmy, że to jest sensowne zejście. Bardzo profesjonalne. I kopiemy dalej w dół. Oczywiście znaną mi od dawien dawna metodą, czyli robienia takiego okręgu w dół. Tylko tyle, żeby się zmieścić. Niestety są tu już aż dwa kamienie i przydałoby się jednak temu zaradzić. Więc o, srebro. Najzwyczajniej w świecie wezmę je i wykopię w sposób następujący. Czy tam jest złoto? Nie, kolejny lava stone. Cholipka. Ten ile wymaga aż. Kurde, dwa dynamity na niego zużyję. Okej, ale wreszcie ustąpił. I mogę kopać dalej. Okej, wychodzę na górę, ale wychodzę na górę z dobrą wiadomością. Mianowicie powinno mi już starczyć na I'm a Shovel, czyli nowy poziom drilla. Mam nadzieję tylko, że to nie jest jakiś bait i nie zmieni mi nie zmieni mi tej wiertary z powrotem na standardową łopatę, bo troszkę byłbym zawiedziony. Okej, zobaczmy. Sprzedajmy sobie. Okej. Czemu nie mogę? Mogę, dobra. 310. Okej, jestem w stanie kupić wiertarę. A, na szczęście nazywa się po prostu tylko I'm a Shovel, ale nic więcej złego nie robi. Okej, zobaczmy. Zobaczmy, co się stanie, jak zejdę na dół i spróbuję wykopać. W sensie, jaki zasięg ma ten nowy drill. Ciężko się tu schodzi. Może gdybym wykopywał tak jak niektórzy całą mapę, co zajmuje 9 godzin ogólnie. Tak przynajmniej jeden człowiek na streamie twierdził. O, od razu przyjemniejsze jest to kopanie. Jak się kopie w ten sposób. O, srebro. Tyle tych minerałów znajdziemy. Platyna. Kolejna platyna.
Kurde, ciekawe, czy nam się udało minąć ten kamień, czy on już w ogóle nam stanie na drodze i tyle z tego będzie. O, diament! Nie wiem, czemu wiedziałem, że to jest diament. Po prostu wiedziałem. Za dużo się nagrałem w Minecrafta w moim życiu. Okej, musimy troszkę skręcać jednak. Bo na razie kopiemy się prosto na tą białą ścianę, której nie sposób ominąć. W sensie, no nie da się jej zniszczyć po prostu. Okej, postawmy sobie tu lampę. Chyba uda nam się ominąć ten lawa kamień. Ej, tej platyny tu jest naprawdę dużo. Nie patrzyłem, ile kosztuje kolejne ulepszenie, ale pewnie jest drogie, skoro dają nam diamenty i platynę. Jeden za drugim. Dobra, lecę z powrotem na górę. Zobaczę, ile kosztuje ulepszenie baterii swoją drogą, bo no nie ukrywam, robi się problem, bo bardzo szybko te drille zużywają tą baterię. Kurde, puść mnie tam. Okej, no więc diament jest warty 250, platyna 100. No złoto i srebro już widzieliśmy, więc 1420 z jednego zejścia. Super. Okej, nowa bateria kosztuje zaledwie 600. Także weźmiemy sobie jednak nową baterię. Moglibyśmy się też uzdrowić. Jetpack. Czy jest mi potrzebny jetpack? Niech będzie. Jak już mamy pieniądze. Chociaż wziąłbym sobie lampę, na pewno kupił. O, zapiszmy sobie grę przy okazji. Dynamit, dynamit, lampa, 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 lampa. 4 lampy. Okej. Bo tych dynamitów nam się troszkę tam przyda. <laughs> Tu się w ogóle bugi już robią z tej ziemi. Dobra, lecę na dół. Oho. Jak tu podchodzę, to pisze, że wykryty obiekt. Więc zakładam, że pewnie tu gdzieś wykryty obiekt. Konkretnie gdzieś w tą stronę. O! Uuu! Okej, walizka z pieniędzmi. Super. Oczywiście screen do miniaturki musi być. Dwie lampy i pieniądze 336. Dobra, chyba trafię z powrotem na górę. Stawiamy sobie tu lampę. Diament. Okej, jednego diamenta też bym mógł na miniaturkę, ale może tego poładniej odbija. Platyny, także będziemy bogaci. O, tu jest złoto jest chyba jeszcze. Okej.
Diament. Zapasy pełne, więc <laughs> jednak wypadałoby ulepszyć ten plecak. No ale nieczęsto się taki strzał trafia, no. Powiedzcie mi, że częściej, to wam nie uwierzę. Do tej pory nie było potrzeby ulepszania tego plecaka bardziej. 15 zlotów to dużo. Kurde, puścić mnie tam na górę. Okej, sprzedajmy sobie te przedmioty. Cały czas zapominam i próbuję F użyć tego. 2155 diamentów aż udało nam się zabrać. Okej. Zobaczmy. Naładujmy baterię. Kurde, stać nas na wszystko w sumie. No ten jetpack jest mało przydatny. Okej. Teraz możemy wracać, kopać dalej. Postanowiłem sobie mimo wszystko zrobić normalne schody. Ja wiem, że troszkę to mi to surowców nie znaczy troszkę mi to baterii niepotrzebnie zużyje. Natomiast cenię sobie komfort. O, i tak będzie o wiele lepiej. To jest tak. To jest chyba najniższy punkt tutaj. Tak. Więc tu możemy zacząć się kopać niżej już. Przynajmniej dopóki się znowu do tego białego nie dokopiemy. Z drugiej strony. O, diamenty! <gasps> Kolejna jaskinia. I patrzcie, ile tam rzeczy jest. Platyna. Wow, jakie złoże diamentów. Co jest? Oczywiście nie narzekam, broń Boże. Dobra, zróbmy sobie jakieś cywilizowane wejście tutaj. Gorzej jak się okaże, bo tak mówię, ta gra ma podobno jakieś creepy zakończenie, czy creepy rzeczy możemy tu znaleźć. Gorzej jak się okaże, że ja sobie tu kopię i w końcu się wkopię gdzieś, gdzie nie za bardzo będę chciał być, bo coś tam mnie zje, czy coś w tym stylu. Okej, musiałbym tutaj zrobić sobie przejście, żeby to było cywilizowane wszystko. Okej, i teraz mogę sobie tutaj boczkiem zejść. I teraz sobie tu zrobię zejście niżej. Okej, i możemy kopać dalej. Dobra, tego lawa rocka myślę, że możemy wysadzić po prostu.
Nie wiem jeszcze, czy jest sens używania tych dynamitów do kopania. Wydaje mi się, że jednak nie ma to dużo sensu. No ale cóż. Do niszczenia kamieni się bardziej przydają. Czy ja tu już byłem? To jest miejsce, w którym już byłem? Nie, ale to nic też w nim nie ma. Dobra, kopiemy dalej. Oho! Jakiś strik w ogóle. 17 elementów, 4950 aż dostajemy. Okej. No dobra, ulepszę sobie w takim razie ekwipunek. Okej, no i teraz w zasadzie możemy wydawać na diamenty i, znaczy na dynamity i lampy nasze pieniądze. Okej. Mamy 15 dynamitów, 13 lamp. Także myślę, że zbliżamy się już do końca, skoro stać nas na takie ulepszenia. Nie chcę oczywiście przekopywać całej mapy. Chociaż może, ja będziecie chcieli taki challenge, bo oczywiście zachęcam do zasubskrybowania i do zostawienia łapki w górę. I oczywiście dyskusji w komentarzach, bo to bardzo pomaga w rozwoju kanału. Ała, ała. Zapomniałem o tym powiedzieć wcześniej, a to jest dosyć ważna rzecz, więc pewnie będę musiał gdzieś tam wstawkę w międzyczasie wrzucić, żebyście nie zapomnieli, bo naprawdę wam się może wydawać, że to nic wielkiego, ale to jest coś wielkiego. Swoją drogą przez bug gry znalazłem diament. Okej, kopię dalej w takim razie. Ale mam taki pomysł. No dobra, może nie w tą stronę. No akurat się kopiemy nie do końca tam, gdzie bym chciał. Więc jednak ręcznie będzie szybciej. Ile diamentów? Ale schodzimy już w takie miejsce, że raczej za chwilę dotrzemy do końca jednak gry. Ej, lampa mi tu nie działa. Postawiłem lampę i ona tu nie działa. Patrzcie to. Widzicie? Lampa się pali. O kurde. Fajnie, że wy coś przynajmniej widzicie i ja chyba też na podglądzie zacznę grać. Kurde, no nie chcę tam na ślepo włazić. No nie ma bata, że ja tam na ślepo zejdę. Tam coś jest.
I warczy na mnie. Dobra. Muszę sobie jednak to zejście poszerzyć. Z bardzo prostego powodu, jakbym musiał szybko uciec. Dobra, dynamit gotowy. Nie można tu używać dynamitu. A dlaczego? Co to jest? O kurde. Tutaj nie można używać jetpacka? Okej, nic tam nie można używać. Z tego co widzę. Dobrze, że tylko rudy straciłem. Dobra, muszę ogarnąć jakieś rudy, żeby mieć w razie czego pieniądze i od razu je sprzedać. Wow, tego kreta się tam nie spodziewałem. No cóż. Swoją drogą, chyba trafiłem. Tu jest po prostu już coraz, że tak powiem, coraz węższe są te ściany. Okej. Oczywiście zacząłem taki mały tunel tutaj robić, żeby wykopać jak najwięcej diamentów, żeby mieć pieniądze. Ja od razu sobie je sprzedam, zanim tam pójdę drugi raz, żeby w razie czego mieć na naładowanie baterii. Okej. Lawowe kamienie. Dobra, tyle powinno mi starczyć na ładowanie tej baterii kilka razy. Więc lecę na górę i możemy tam wracać. W sensie lecę na górę sprzedać rudy. Zapomniałem się uleczyć. I straciłem swoje rudy, w sensie diamenty. Z tego powodu, że no co mam wam powiedzieć? No straciłem z tego powodu, że nie zauważyłem, że mam też mało zdrowia. O, to jest kamień, ale ciekawy, bo pisze, że jeden to będzie kosztowało. Czy to jest wyliczane na podstawie tego, ile mamy pieniędzy jakoś? Aha, no muszę najpierw sprzedać ten kamień, żeby się dowiedzieć. Zobaczmy. Aha, naładowałem tą baterię dosłownie o nic. <laughs> Okej. Okej, użyjmy dynamitu, bo i tak nam się na dole nie przyda. A tak to przynajmniej szybciej będziemy teren odkrywać.
Okej. Dobra, nie będę brał tych diamentów więcej, bo nie jest to niezbędne, żeby udało mi się tam wrócić na górę. Tylko kurde, właśnie. Nie mogę teraz spaść, ani się nadziać na lawa roki, bo zginę najzwyczajniej w świecie. Mam bardzo mało życia i trzeba się uzdrowić jak najszybciej. Także teraz stresujący moment. Nie wiem, którędy się wracało na górę. Okej. Tutaj musimy tak boczkiem, boczkiem. Tutaj gdzieś był lawa rock na ziemi. Tutaj. Przelećmy sobie nad nim. Okej. Okej. Chyba w miarę bezpiecznie mi się udało. Tylko że ten lawa rock jest chyba jeszcze gdzieś na górze. I tutaj też mogę spaść swoją drogą i stracić te życia, więc fajnie byłoby jednak tego nie zrobić. Okej. Powoli, delikatnie. Wolałem doładować tego jetpacka, żeby na pewno nie było problemu. Okej. Teraz tak. Bateria, uzdrowienie. Dobra, zostawmy 600 monet i lecimy na dół w takim razie finalnie zmierzyć się z kretem. Chciałem mu zrobić screena, dlatego tam tak stałem i czekałem, aż się obróci. Bo to będzie fajne na miniaturkę. Mam nadzieję, że to już zakończenie tej gry. Oczywiście tak jak mówię, jakbyście chcieli challenge, że na przykład staram się wykopać jak najwięcej mapy w jak najmniej czasu, no to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Będzie mi bardzo miło. No i oczywiście kanał się będzie szybciej rozwijał, a nie ukrywam, ostatnio mam dużo na głowie w związku z budową nowego studia, więc te odcinki nie pojawiają się tak często, jakbym chciał. Okej, szybko musimy zrobić screena. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. To było głupie. Okej, jesteśmy tu znowu i tym razem musimy po prostu obok niego przebiec. No, ej! Wiecie co? W sumie jetpack nam chyba i tak nie będzie potrzebny, więc ja go nie będę ładował za każdym razem. Nie wiem, czy on jest ślepy, czy on jest głuchy. Chyba jedno i drugie.
Okej. Nie wiem, czy on mnie goni? Czy o co chodzi? Okej. Usłyszał mnie chyba. Dobra, biegniemy dalej. Trochę ich tu jest. Nie ukrywam, troszkę się cykam. Biegniemy dalej. Okej, na razie nie możemy tu nic kopać. Nie możemy też tu dynamitu ani lamp używać. O! Znaleźliśmy najważniejszą skrzynkę. Skrzynkę, która zakończy to bezkresne cierpienie. Okej, będzie piękna miniatura. Uwaga. Co w niej takiego jest? Zobaczmy. Nic? Chyba że my zostaniemy zamknięci. Aha! I zaczniemy od nowa grę, tak? No, można było się tego spodziewać. Można było się tego spodziewać. Aha, <laughs> no spoko. Fajne zakończenie. Tryb osiągnięć odblokowany. Podczas rozpoczynania nowej gry można teraz polować na osiągnięcia wyświetlane w garażu. Kurde, no fajna gierka, no prosta. Nie wiem, ile w niej mam dokładnie. 96 minut. No, może się wydawać to droga, ale bardzo dobrze się przy niej bawiłem. Więc jeżeli wy bawiliście się bardzo dobrze razem ze mną, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, bo to bardzo pomoże w rozwoju kanału. No i może wreszcie pójdę do fryzjera. Zobaczymy, przekonamy się w następnych odcinkach. Dzięki, trzymajcie się ciepło, bye!